Cześć, z tej strony Natalia, a dzisiejszy odcinek to będzie odcinek o perfumowych zaskoczeniach miesiąca czerwca. Jeżeli jesteście ciekawi, co takiego testowałam w czerwcu, a co mnie zaskoczyło, to zapraszam Was do oglądania dalej. Czerwiec to był bardzo owocny miesiąc, jeżeli chodzi o testowanie nowych zapachów. W czerwcu przetestowałam mnóstwo, mnóstwo ciekawych, nowych, nieznanych mi perfum, ale też takich, które kiedyś gdzieś testowałam, ale bardzo pobieżnie. Testowałam i zapachy celebryckie, i zapachy z górnej, niszowej półki. Dlatego też dzisiaj aż trzy zapachy, które uznałam za zaskoczenia miesiąca. Pierwszym zaskoczeniem będą perfumy od Lalique Nilang. Chciałabym o nich opowiedzieć, bo sporo osób pod jednym z ostatnich filmików o marce Lalique napisało mi, że są to świetne perfumy waniliowe i żebym je koniecznie przetestowała. Jak na razie chyba moimi ulubionymi waniliowymi perfumami od Lalique są Satin, które wiem, że nie są perfumami genialnymi, ale mi po prostu się podobają. Niestety muszę powiedzieć, że Nilang to raczej nie będą perfumy dla mnie. A dlaczego? Po psiknięciu czuję sporą ilość alkoholu, a po jego odparowaniu świeży pot z czarnym pieprzem. Dobrze słyszycie? Czuję taki świeży kobiecy pot doprawiony czymś pieprznym. Zakładam, że może być to wrażenie czarnego pieprzu. Wrażenie bardzo dziwne, tym bardziej, że to nie jest wrażenie, które natychmiast każe mi zmyć te perfumy z siebie, bo ten zapach w jakiś sposób gra na mojej skórze, choć gra bardzo, bardzo dziwnie. Za ten dziwny efekt trochę winię brzoskwinie z melonem, które są deklarowane w składzie, a to dlatego, że z tymi dwoma nutami, a właściwie ich połączeniem, już w przeszłości <laughs> miałam spore przeboje. Potem robi się troszkę przyjemniej, bo ten pot z czarnym pieprzem na mojej skórze ewoluuje w stronę kwiatów. Ja tam czuję zdecydowane frezje i czegoś takiego drewnianego, jakby skorupki kokosa albo drewnianej gałązki. Potem dochodzi coś słodkiego, jakby taki słodki syrop owocowy albo nie do końca słodki dżem owocowy.
Niezasłodzone, ale jednak dosyć mocno słodkie. Wszystko to położone jest na takiej owocowej paczuli, która w końcówce przechodzi w wanilię. Bardzo dziwną, nieoczywistą i na mojej skórze tych perfum zdecydowanie nie mogłabym nazwać waniliowymi. Ten nieszczęsny pot z pieprzem czuję przez cały czas trwania tych perfum, od początku do samego końca. Na mojej skórze te perfumy są bardzo długotrwałe, bo kiedy psiknęłam je dnia pierwszego, jeszcze kolejnego dnia czułam je na mojej skórze. Podsumowując, na mojej skórze to są perfumy na wskroś dziwne. Pachną potem, ale w taki sposób, że nie mam ochoty natychmiast ich ze siebie zmyć. Są to perfumy w jakiś sposób waniliowe na mojej skórze, ale na pewno nie nazwałabym ich perfumami waniliowymi. Raczej perfumami owocowymi, z dodatkiem wanilii. Przykro mi, że musiałam rozczarować część z Was, którzy te perfumy uwielbiają. Dobra wiadomość jest natomiast taka, że na pewno nie będę ich Wam podkradać w perfumeriach. Próbowałam tych perfum kilka razy i za każdym razem czułam tę nutę potu, więc nie wiem, co mogło ją spowodować. Czy chemia mojej skóry, czy może ta gorąca pogoda, którą aktualnie mamy, czy po prostu moja próbka była zepsuta, tak też mogło się stać. Napiszcie też koniecznie, jeżeli to jest jeden z Waszych ulubionych zapachów albo zapach, który po prostu bardzo lubicie. Kolejny zapach, którego próbkę zamówiłam do testów, to perfumy od Hermesa Eau des Merveilles Bleue. To są perfumy, o których w ogromnych superlatywach opowiadał Arek na swoim kanale. Rzućcie okiem na ten filmik u niego. I też zapragnęłam poznać ten cudowny morski zapach od Hermesa. Początek tych perfum jest absolutnie genialny. Ja sama niespecjalnie lubię cytrusy, ale w tym początku cytrusy i nuty morsko-słone grają tak wspaniale i tak przepięknie, że gdyby te perfumy były takie do samego końca, to na 100% znalazłyby się w moich zbiorach, bo na mojej skórze ten wstęp jest absolutnie zachwycający. Potem perfumy troszkę bardziej dryfują w stronę oceaniczności niż cytrusowości i dla mnie te perfumy trochę pachną jak taki zimny, otwarty ocean wieczorową porą. Wyobraźcie sobie taką sytuację, w której przechadzacie się nad oceanem. Ocean jest zimny, Jesteście troszkę otuleni i ta woda w oceanie jest taka bardzo ciemna, granatowa, ciemnozielona, ciemnoniebieska i właśnie ta woda pachnie tak, jak te perfumy mniej więcej od środka ich trwania aż do samego końca. Te perfumy oznaczone są jako kobiece, ale według mnie jest to pełną gębą unisex, a na mojej skórze pachną wręcz trochę męsko. Totalnie mi to nie przeszkadza, bo te perfumy same w sobie są całkiem fajne. Nie są to perfumy, które kupię, bo testowałam ostatnio inne perfumy, tym razem niszowe, które dużo bardziej podobają mi się pod względem przedstawionego w nich akordu takiej zimnej oceaniczności, o których na pewno jeszcze powiem na moim kanale. Natomiast Eau des Merveilles Bleue polecam do testów, z zastrzeżeniem, że nie wszystkim się spodobają. Dla niektórych kobiet mogą brzmieć zbyt męsko, ale będą to też dobre perfumy na aktualną pogodę, bo trochę jednak są to perfumy orzeźwiające, a do perfum bardziej letnich predestynuje je zawartość czegoś zimnego. Może nie jest to mięta, ale coś takiego jodłowo-iglastego już na pewno tak. Ostatnie perfumy, które też bardzo mocno mnie zaskoczyły, to perfumy celebryckie od Rihanny Reb'l Fleur. To są perfumy, które już gdzieś kiedyś poznałam, bardzo, bardzo pobieżnie, ale jednak. I wtedy jakoś niespecjalnie mnie zachwyciły. W ogóle poznałam chyba wszystkie flakony z tej serii takiej wieżyczkowej, które mają sugerować obcas szpilki. I to były perfumy ciekawe, miłe, sympatyczne, ale kompletnie niezapamiętywalne dla mnie. Ostatnio zrobiłam zamówienie w sklepie z próbkami perfum i jako gratis dostałam właśnie Reb'l Fleur od Rihanny. I muszę powiedzieć, że zaskoczyło mnie to, jak ciekawe są to perfumy. Okej, umówmy się, nie jest to szczyt perfumeryjnych uniesień, ale mimo wszystko są to perfumy super sympatyczne. Na mnie są to generalnie perfumy z taką dominującą nutą kokosowo-mleczno-waniliową. Kokos jest tutaj kremowy, w takiej formie mleczka kokosowego. Natomiast ta nuta kremowo-waniliowa jest też odrobinkę podbita czymś kwiatowym. Ja bym tutaj za ten efekt w cudzysłowie winiła jaśmin albo może heliotrop. Deklarowanych owoców raczej totalnie w nich nie czuję.
Trwałość jest bardzo dobra, te perfumy zostawiają za sobą delikatny ogon i trwają bardzo długo, bo więcej nawet niż jeden dzień. Podsumowując, są to perfumy sympatyczne, kokosowe, kremowe, może nie arcydzieło perfumeryjne, ale chętnie widziałabym je w swoich zbiorach kiedyś w przyszłości. Perfumy te porównałabym do Satin, o których już dzisiaj wspominałam. Nie jest to arcydzieło, ale w jakiś sposób mi się podobają, wywołują uśmiech na moim ryjku, więc być może znajdą się jeszcze w moich zbiorach. Perfumy od Rihanny przypominają mi też któryś z flakoników serii Diora Poison. Chyba jest to Poison Girl, ale w tym momencie ręki sobie za to nie dam uciąć. Zaznaczam, że te perfumy są dosyć intensywne i nie wszystkim się spodobają przez swoją intensywność, dość sporą też słodycz. Dla niektórych mogą być odrobinę mdlące. I to już wszystko na dziś, jeżeli chodzi o perfumowe zaskoczenia miesiąca. Dajcie znać, która z moich opinii zaskoczyła Was najbardziej, bo zakładam, <laughs> że będzie to Nilang, który niestety nie zagości w moich zbiorach perfumowych. I jestem też bardzo ciekawa Waszych opinii na temat tych trzech zapachów, o których dzisiaj powiedziałam. A na razie się z Wami żegnam. Widzimy się w kolejnym odcinku perfumowego zaskoczenia miesiąca, a wcześniej w innych filmikach o tematyce prawdopodobnie perfumowej. Dziękuję raz jeszcze za obejrzenie. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć!